Skoro teraz już wiemy, czym w ogóle jest programowanie, no to w takim razie, co to są te języki programowania? Często się o tym mówi. Jeżeli mówimy programowanie, to że to się pisze w jakimś języku. A czy my jak mówimy, to też mówimy w jakimś języku? Oczywiście. Tak samo komputery. Bo skoro programowanie jest to ciąg instrukcji, który rozumie komputer, to języki programowania to jest nic innego jak języki, które rozumie komputer. Można sobie wyobrazić, że komputer rozumie kilka języków. Ale wszystkie te języki, które on rozumie, muszą być zapisane na kod maszynowy. A co to jest? Jest to po prostu zbiór zer i jedynek, który komputer potrafi zrozumieć, a następnie to zinterpretować i przetworzyć, a następnie to wykonać. My natomiast, jeżeli byśmy mieli do komputera pisać w postaci tych zer i jedynek, to byłoby to nam bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Zatem, jak to w ogóle się dzieje, że ja piszę do niego jakieś normalne słowa i on to rozumie? No właśnie. I to są te języki programowania. Czyli można sobie powiedzieć, że języki mowy komputera to są języki programowania. Akurat składnie tych języków, czyli to, jak ten element, jak ten język wygląda, to jest bardzo uzależnione od, od po prostu twórcy. Twórcy też starają się, żeby te języki były w miarę proste do w ogóle zrozumienia. W większości przypadków języki programowania przypominają pisanie po angielsku. W związku z tym pojawia się bardzo łatwa sprawa. Jeżeli potrafię podstawy angielskiego, to bardzo łatwo opanuję programowanie. I to jest prawda. Jeżeli my potrafimy po angielsku powiedzieć, co to jest okno, albo jakieś dowolne inne proste słowo, to już to jest ten poziom, który nam wystarczy, żeby w ogóle zrozumieć i wiedzieć, na czym polega programowanie oraz jak w tym pisać. Jeżeli chodzi o ilość języków programowania, to jest tego całe mnóstwo. Ja w swoim życiu słyszałem o wielu z nich, między innymi H T M L, C S S, JavaScript, Java, Ruby, C plus plus. Jest tych języków wiele. To w takim razie, skoro jest ich tyle, to po co ktoś w ogóle stworzy tyle tych języków?
A po co ktoś stworzy wiele języków, w których my się rozumiemy? No właśnie, bo każdy kraj porozumiewa się w innym języku. W każdym kraju poznajemy inną kulturę i innych ludzi. Tak samo języki programowania. Mamy sobie języki programowania, które są, załóżmy, do pisania stron, na przykład H T M L i C S S. Z drugiej strony mamy języki programowania, dzięki których możemy pisać aplikacje, na przykład Java. Czyli języki programowania różnią się między sobą swoim, swoją użytecznością. Jeden język służy do czegoś innego, a drugi do czegoś kompletnie innego. Więc można powiedzieć, że my teraz będziemy uczyli się dwóch, H T M L-a i C S S-a podczas tego kursu. Tych języków jest dużo więcej. Można to pozyskać, można się dowiedzieć o tych językach za pomocą takiej mega ciekawej strony o nazwie Codecademy. Zachęcam Was do tego, żeby wejść na tą stronę, ponieważ tam znajduje się wiele takich wstępnych materiałów i takich kursów podstawowych, podstawowych, gdzie możemy nauczyć się wpisywać konkretne reguły w konkretnych językach programowania i zobaczyć, na czym w ogóle one polegają. Ja natomiast podczas tego kursu będę omawiał dwa języki, H T M L i C S S, ale idąc dalej opowiemy sobie o nich troszkę później.